Siemaneczko widzowie, z tej strony Nizmo i witam was w pierwszym odcinku z, z gry Fortnite'a. Dzisiaj będziemy sobie grali w tryb Battle Royale i postaramy się zdobyć co najmniej pięć killi. Dobra, witam was, już jesteśmy w grze. Gdzie by tu polecieć? Może Szermiercze Sady? Dobra, polecimy na Szermiercze Sady. Tam jest boss, zdobędziemy medalion. I no, tak jak mówiłem, spróbujemy zdobyć pięć zabójstw. Nie wydaje się trudne, choć coś czuję, że mogą być lekkie problemy, ale czuję, że będzie łatwo, ponieważ to nie jest takie ciężkie. Ale dobra, lecimy tutaj chyba, wiesz, gracze lecą. By tu mało graczy poleciało, bo na razie tutaj widzę jednego, dwóch, trzech, czterech, no trochę dużo. Ale powinniśmy sobie dać radę. Patrzcie w ogóle, jaką mam fajną lotnię. Taką z patyków. Co to? Nie wiem. Orzeł z patyków? Nie wiem. Ale dobra, lecimy tutaj na ten domek. Widzę, że tutaj też poleciał gracz. Okej, dobra, wchodzimy tu. Mamy strzelbę. Zejdę tutaj na dół. Zbiorę tutaj przedmioty. O, bandaże wezmę. O, tutaj przeszukam skrzynkę. Dobra, amunicja przyda się. O, potki. Pijemy. Dobra, lecę dalej. Tutaj. Rozwalę to, żeby mieć trochę materiałów do budowy. O, amunicja. Dobra. O, duża potka. Wypiję. Cyk. Okej. Wypita. To wezmę na zapas. Teraz tu wejdę. O, tu ktoś chyba był. Tu jest gracz. Dobra. Dobra, zabity. Dobra. Uff. Dobra, idziemy teraz tu na dół. I tutaj teraz wejdę, bo tu jeszcze nie byłem. Tam jest gracz chyba też. Ale to my tutaj wejdziemy. Tutaj się ukryjemy może za tym. Rozwalę to, bo materiały się przydadzą.
Dobra, idę jednak tutaj wrócić. I wyjdę tutaj tędyk. Może coś tutaj będzie. O, amunicja. Zbieram. Dobra. Teraz gdzie są gracze? O, to jest pytanie. O, jagódki. Zjem. Dobra. O, tu amunicja. Zbiorę. Przyda się. Okej, idziemy, bo tam już biją tego bossa. Lecę. Okej. Są gracze. Posałem się w tym krzaku. Okej. Dobra, ten jest za tym domkiem. Ja wejdę tutaj, do środka. Zbiorę trochę materiałów tutaj. Okej. Tam chyba gdzieś są gracze, ale nie chcę tam na razie iść zbytnio. Więc po prostu wrócę tu się tutaj. Do tego domku. <gasps> Tu jest gracz. Nie. Dobra, zabity. Uff, dobra, zbiorę bronię. Tą. Dobra, i teraz tą miksturę wypiję. Cyk. I idziemy tam do tych ludzi. A w sumie wezmę tą jeszcze raz. Idę zobaczyć, co tam się dzieje. Bo widzę, że tam ludzie się biją. Może zejdę tu na dół. O, jest. Zginął. Dobra, w krzaku się schowajemy. Dobra, idę tutaj do tego gracza. Zginął. Dobra. <clears throat> Szybko poszło. Przeładuję teraz sobie bronię. Okej, tutaj to też. Warto mieć zawsze przeładowane. I tutaj zobaczymy, bo tu może jeszcze gracze będą. Hmm. Może w tym domu będą.
Dobra. Gini. I szybko uciekam. O, tu jeszcze zbiorę amunicję, się przyda. I schodzimy teraz do sejfu. Dobra, tutaj się zabuduję. Tylko to muszę tu rozwalić. Dobra. Jestem. Teraz tutaj zamuruję, żeby nikt nie wszedł. I otwieram safe. To jeszcze tak, żeby nikt tutaj nie wszedł. I wchodzimy. Dobra. Skrzynki zbieramy. O, złota strzelba. Biorę. No tylko. To jest gracz? O nie. Dostał. Dobra, ten gracz jest dobry. O nie. Dobra, uff. Zabity. Dwa życia. Niebezpiecznie. To uleczę się. Teraz. Bandażami. No, przydało się je brać na początku gry, bo teraz mi się przydadzą. Dobra, leczymy się. Szybciutko. No, ten gracz potrafił grać. Prawie mnie zabił, ale ja go zabiłem wcześniej. Dobra. To jeszcze. Dobra. Zbiorę tą skrzynkę. Jeszcze szybko upokarzająca emotka do tego gracza. Dobra, pijemy to. I zbieramy teraz przedmioty stąd. Kurde, chyba snajperki tu nie ma. Dobra, ale zbiorę to. Tutaj jest dobry celownik. Tutaj w strzelbie wymienię. Usunę. No, no i dobra, dobra, lecimy stąd. Tu już chyba nic nie ma. O nie, gracz. O nie. Dobra, gin. Dobra, poszło szybko. Dobra, wychodzę stąd.
Dobra, tutaj pusto jest. Chodzę. No tutaj nic nie ma już ciekawego. Tutaj przez okno. I wychodzę z tej miejscówki. Może teraz się gdzieś przejdę. Coś ciekawego. Tam na stację może pójdę. Kurde, ona nie jest w strefie. O, ale zbierzemy sobie tutaj slurpa. Przyda się. Cyk. Jeszcze tutaj drewno do końca sobie zbiorę. I rozwalamy. Dobra, pełne życie. Wow, ale tam coś się działo. Chyba bili się tam. No ja sobie przejdę tędy tutaj na spokojnie. Tam jest chyba jakaś beczka, czy co to, nie wiem. Nie wiem, co to jest. Idziemy sobie tutaj teraz na spokojnie. Może będzie tu coś ciekawego, jakaś amunicja czy coś. Sobie dużo mam, ale może się przyda. O, kolejne leczenie zbiorę. Byli. Dobra, zginął. Myślałem, że to jakiś bot idzie, a to gracz był. Ale dobra, zbiorę amunicję. I idę tutaj na tą górkę. O, gracz. Zabity. Szybko poszło. Dobra, wykonaliśmy już dawno ten challenge, nawet nie zauważyłem, bo już mamy powyżej pięciu killi. Bo mamy osiem. Spróbujmy może dziesięć. Jak myślicie, wbije te dziesięć killi, czy nie? Nie wiem. Ale dobra, idziemy dalej. Tutaj może. Gracz. Tam jest gracz. Dobra, zginął. Ale tam też jest gracz. Widzę go tam, jest za tym schodkiem. Widzicie go? O, teraz wsiadł do auta. Tylko szkoda, że ja nie mam z snajperki. Bo ze snajperki to bym na daleko go zaczął strzelać, ale niestety nie mam. Więc może pójdę tutaj. Tyłem. O, no to miejscówkę na przykład pójdziemy. Tam słyszę, że są gracze. Słychać strzały. Dobra, idziemy tutaj. O, tutaj jest górka, tylko żeby nie spaść. Dobra, zrobię tak może. Okej, jest dobrze. dziesięć graczy zostało. No to w miarę, w miarę dobrze mi idzie w tej rundzie. Ale dobra, idziemy. Tutaj, w tę miejscówkę.
Uff, tutaj słyszałem, że byli gracze. No, muszę być uważny. Tam są budowle. Okej. Ale wchodzimy tu. Może na dach. Na tą wieżyczkę. Tutaj są drony. Nie no, ale tu chyba graczy nie ma. To jest bezpiecznie tu. O, ale leczenie jest. Ale nie mogę wziąć, bo już mam pełny ekwipunek. Dobra, idę z tej miejscówki, na przykład na tą górkę pójdę. Ona jest w strefie? Jest, idealnie. <clears throat> Tylko muszę tam teraz dojść. Dobra, tu. Muszę przejść przez tą rzekę. Na drugą stronę, żeby dostać się do tej góry. Ale idziemy teraz. Dobra. Nie no. Chyba to spokojnie jakoś. Nie wiem, gdzie ci gracze są poukrywani. Dobra, ale idziemy dalej na tą górę. O ile tu graczy nie będzie, to mogą już być tutaj, na tej górze. Dobra, ale wchodzę tam powoli. Tylko jeszcze zobaczę, czy tutaj nic nie ma z tej strony. Tam jest jakaś miejscówka. Myślę, że tam graczy nie będzie. O, tu jest jakaś, jakiś domek. Co to jest? Nie no, ale ktoś tu był już. Dobra, ale i tak wchodzę na tą górę tutaj. No, był tu ktoś, bo tu jest, są otwarte skrzynki. No by tutaj nikogo dalej nie było. Może snajperka? No, nie ma. Dobra, trzeba tu trochę posiedzieć, poczekać, aż coś się ciekawego wydarzy. Tam jedzie pociąg. Tam nie ma żadnych chyba ludzi. Dobra. Czysto jest chyba. O, dobra, mamy gracza. Chwilę wystarczyło poczekać. Dobra. No i dobra, zginął. Ale edycję zrobiłem normalnie. Dobra.
Ale gracz zabity to najważniejsze. I mamy dziesięć killi, udało się. Let's go. Za to możecie zostawić łapkę w górę. Dobra, ale musimy grać dalej. Zostało siedmiu graczy wraz ze mną, oczywiście. Jest tu coś ciekawego? Nie ma chyba. Snajperka. Czy mogę ją podnieść? Kurde, ciężko. O. Hmm. Czy to jest na pewno snajperka? O, dobra, mamy. Albo... O, dobra, jest. Szkoda, że zielona, ale dobrze, że przynajmniej mamy snajperkę. Jakby ten gracz nam ją przyniósł. Tak jakby. Hehe. No dobra, nie widzę tu żadnych graczy dalej. Tu, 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 tu. Nie no, pusto tu. Dobrze, że jesteśmy dalej w strefie, bo ta górka jest w miarę dobra, bo jak będą gracze na dole, to będą, będę mógł ze snajperki w nich postrzelać. Okej. Tam chyba są gracze. Albo nie, nie, nie ma ich tam. Pusto tu. O, dobra, tam widzę gracza, tam chodził. To jest za tym budynkiem. Może uda mi się go odstrzelić ze snajperki. Tylko chyba się schował w tym domku. No, chyba się tam schował. I on ma medalion. O, wyszedł, tam chodzi. Tylko czy ja go trafię z takiego daleka? Kurde, i nie mam też strefy. To nie fajnie. Ten gracz gdzieś tam jest, za tym drzewem. Dobra. Musiał może tam iść. Nie no, nie idę, na razie tu zostanę. Tutaj. Gdzie są inni gracze? Bo jeszcze sześć graczy zostało. Gdzieś powinni być inni. Dobra. Tutaj zobaczcie, z tyłu nikogo nie ma. Ale chyba czysto jest. Dobra. Czy ten gracz się zbliża do tej górki, czy nie? O! Snajper. Gdzieś on, gdzieś do mnie strzelał. Chyba z, z tego budynku białego. Z tego małego. Wydawało mi się, że stamtąd szedł strzał.
Ale nie wiem, na razie nie wychylam, bo mogę dostać snajperkę w głowę. O, widzę go. Aj, o, kolejni snajperzy. Bo drugi gracz ma mnie na oku. Dobra, ale ja tu będę siedział cały czas. Hmm. O, pięć graczy zostało. O, ale tam chodzi. Widzę go. A ten podchodzi. Wstał. Dobra. Dobra, wjeżdżam tam. Lecimy. Dobra, zginął. On miał dwa medaliony. Ale fajnie. Tylko ciężko go zebrać. O, dobra. A, dobra, nieważne. Dobra, witam was w rundzie drugiej. W pierwszej, no, tak średnio nam wyszło. Ale blisko było. Dobra, ale już jesteśmy w rundzie drugiej, to to co innego. Wróciliśmy znów na szermiercze sady. Dobra, tutaj zbieram drewno. Od razu tutaj skrzynka. Ja zbieram. O, duża potka, przyda się. Tylko wezmę tutaj te bronie. Okej, dobra, mamy. To wyrzucę. Chyba nikt nie poleciał, jestem tu sam. O, skrzynka. Dobra, zbieram. Tutaj ten. I bandaże przydadzą się. Tutaj wezmę. Tu kolejna skrzynka. I lepszy karabin, a tutaj mamy... Dobra, wypiję pierwszą potkę. Dobra, mam strzelbę. Lecimy teraz tutaj tą skrzynkę otworzę. Mm, o nie! Jest niebezpiecznie. Kurde, dobra. Nie wiesz. Dobra, no. Udało nam się wykonać challenge, ale niestety nie wygraliśmy gry. To dzisiaj na tyle. Pamiętajcie o subiku i lajku, jeśli wam się film podobał oczywiście. Do zobaczenia. Elo.